O Boże, co się dzieje? O męczącym wilku mowa, a wilk tu. Jesteś pewna? Zabawmy się. Jak się pan dzisiaj ma? Mam na imię Sid i jestem pańskim przewodnikiem. To naprawdę przewodnik? Przepraszam pana. Proszę popatrzeć w prawo. Coś pana rozprasza, coś minę rozkwasza. Proszę się jednak nie martwić. Znam się na swojej pracy. Zabiorę państwa na wspaniałą wycieczkę. Od razu zapomni pan o swym złym nastroju. Zaczynamy? Co pani na to? Chodźmy. Chwileczkę. Mama też z nami idzie. To chwilę potrwa, bo dziennikarz chciał z nią zamienić słówko. Co? Mama nie czuje się dobrze, a ci hotelarze próbują wykorzystać jej wizytę.